Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo się cieszymy, że możemy być w tej pięknej parafii w tą pierwszą niedzielę miesiąca. I tak jak ksiądz proboszcz powiedział, dziękujemy za te powołania, które z tej parafii pochodzą. Dzisiaj liturgia Bożego Słowa jest z jednej strony bardzo prosta, a z drugiej strony bardzo bogata. W pierwszym czytaniu z Księgi Powtórzonego Prawa mamy przypomnienie do zachowywania Bożych przykazań. Ewangelia mówi nam o świętowaniu Dnia Pańskiego, więc my dzisiaj się tu gromadzimy, by oddawać chwałę Panu Bogu. W Ewangelii Jezus uzdrawia dzisiaj chorego. Prosi go o bardzo prostą rzecz. Wyciągnij rękę i gdy wyciągnął tą rękę, ręka jego stała się zdrowa. My dzisiaj przychodzimy, by też wyciągnąć rękę po to, co jest nam najbardziej potrzebne, by mieć siłę do kolejnego tygodnia pracy. Tak jak ksiądz proboszcz wspomniał, przyjechałyśmy we trzy, ale tak naprawdę to w pięć. Pojechały z nami relikwie naszej współzałożycielki Ludwiki de Marillac i świętej Katarzyny Laboure. Tak króciutko może o świętej Ludwice, bo jest ona patronką, myślę, jakże ważną w tamtych czasach, ale też w dzisiejszych. Urodziła się w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Była nieślubnym dzieckiem, nigdy nie poznała swojej matki. Tato, nieźle usytuowany, oddał więc ją na wychowanie sióstr dominikanek, gdzie przebywała do chwili życia ojca. Tam otrzymała staranne wykształcenie. Tam też, patrząc na pracę sióstr, zapragnęła, zrodziło się w jej sercu pragnienie, by też poświęcić swoje życie Panu Bogu. Jednak po śmierci ojca musiała ten dom sióstr opuścić, ponieważ rodzina już nie chciała pokrywać, no właśnie, środków na utrzymanie jej pobytu. Stąd przekazała ją na wychowanie ubogiej kobiecie, która przygotowywała wówczas młode dziewczęta, by potrafiły spełnić rolę matki i żony. I ona takie wykształcenie właśnie pobierała u tej prostej kobiety. Następnie rodzina zatroszczyła się o to, by znaleźć jej odpowiedniego kandydata i zapewnić jej godziwą przyszłość. Możemy powiedzieć, że z rozsądku wyszła za mąż, pokochała na pewno później swojego męża i w tym małżeństwie doczekała się syna, Michała, który niestety przysparzał jej sporo pro- problemów wychowawczych.
Powiedzielibyśmy sobie, że no dość tych doświadczeń, jakby tego było mało, to w niedługim czasie jej mąż zapada na poważną chorobę. Ona znosi to cierpliwie, choć nie jest to łatwe, towarzyszenie mężowi, który w tej chorobie no nie jest cierpliwy. Ona stawia sobie wiele pytań, dlaczego aż tyle ją spotyka, ale z wielkim zauf- zaufaniem w Bożą opatrzność powierza swoje życie Panu Bogu. Powierza takie, jakie ono jest. Jakże bardzo nam dzisiaj potrzeba w tych różnych sytuacjach życia też zaufać Panu Bogu, wyciągnąć tak ewangelicznie tą rękę i nie ustawać w prośbie, by On przychodził nam z pomocą. Święta Ludwika była wykształcona, dbała o swoje serce, o swoją relację z Bogiem. Jak niewiele kobiet w tamtym czasie miała zgodę na czytanie Pisma Świętego, ale też pogłębiała swoją wiarę przez czytanie lektury duchowej. Wykorzystał to później jej spowiednik, ksiądz Wincenty a Paulo, nasz założyciel. Jak wiemy, już relikwie księdza Wincentego są w tej parafii, więc się cieszymy, że Ludwika dzisiaj może do niego dołączyć. I to on wykorzystał te umiejętności Ludwiki do tego i ukierunkował ją na działanie na rzecz drugiego człowieka, człowieka potrzebującego. Stąd Ludwika zaczęła nauczać dzieci, dziewczęta. Do niej przyłączyło się kilka pierwszych dziewcząt, które zauroczone taką postawą Ludwiki, ale tak naprawdę wszystko zapoczątkował święty Wincenty, który potrafił tak pięknie zaangażować innych, by nie tylko służyć Panu Bogu, ale też drugiemu człowiekowi. Gdy patrzymy, jesteśmy na trzeciej mszy świętej w waszej parafii, to ksiądz proboszcz też ma taką zdolność angażowania was i w liturgię, prawda? I to, że ta parafia czy kaplica tak pięknie funkcjonuje. Zobaczcie, jakie to jest ważne. Ksiądz Wincenty też tak potrafił i tak zrodziło się nasze zgromadzenie. Święta Ludwika, nieźle uposażona kobieta, przyjęła do swojego domu pierwsze dziewczęta i tak małymi krokami powstało Zgromadzenie Sióstr Miłosierdzia właśnie tam w odległym Paryżu.
To tyle może o świętej Ludwice. Wyjątkowo ciekawa postać. Można powiedzieć, że może być patronką dla dzieci, dziewcząt, ale też dla matek, żon, dla każdego tak naprawdę człowieka. Spełniło się jej pragnienie, jak widzimy, po jakimś czasie dłuższym. Chciała zostać siostrą, chciała służyć Panu Bogu. Spełniło jej się to pragnienie właśnie chociaż po, po takim odległym czasie. Podobnie było w życiu Katarzyny Laboure, która też nosiła w sercu swoje głębokie pragnienia. Kasia pochodziła z wielodzietnej wiejskiej rodziny, była dziewiątym z jedenaściorga dzieci i we wczesnym dzieciństwie, bo gdy miała dziewięć lat, straciła swoją mamę, umiera mama. Ja zawsze kojarzę ten fakt z Karolem Wojtyłą, Janem Pawłem drugim czy prymasem Wyszyńskim, którzy, podobnie jak właśnie tu Katarzyna Laboure, straciła w wieku dziecięcym swoją mamę. I teraz zobaczcie, że wszystkie te trzy osoby otworzyły swoje serce, przylgnęły do duchowej matki Maryi. I Maryja czyniła wielkie rzeczy w ich życiu. I w przypadku Jana Pawła drugiego, i w przypadku prymasa Wyszyńskiego, i tu w przypadku Katarzyny Laboure. Wówczas po śmierci mamy mała Kasia przytula się do figury, którą miała na komodzie w swoim domu, przy której to figurze z Maryi z Dzieciątkiem Jezus cała rodzina gromadziła się każdego wieczoru, by dziękować i prosić w różnych intencjach. Stąd zrodziła się taka bliska więź tych dzieci państwa Laboure z Bogiem, z Maryją, i ona wypowiada znamienne słowa, które słyszy sąsiadka. Przytulając się do figury mówi: teraz ty będziesz moją mamą. Katarzyna nosiła w swoim sercu pragnienie, by spotkać się z Maryją, by doświadczyć jej bliskości. Nie bała się mieć takich, można powiedzieć, górnolotnych pragnień. I Pan Bóg, jak się okazuje, odpowiada na to pragnienie serca po kilkunastu latach. Bo gdy ma dwadzieścia cztery lata, wstępuje do naszego zgromadzenia i kiedy słyszy takiej konferencji o obcowaniu świętych, prosi właśnie świętego Wincentego założyciela, swojego anioła stróża, o taką łaskę spotkania się z Maryją. Dlatego teraz przeniesiemy się myślami do kaplicy w Paryżu, gdzie miało miejsce to wyjątkowe spotkanie Katarzyny z Maryją.
Pierwsze objawienie miało miejsce z osiemnastego na dziewiętnastego lipca tysiąc osiemset trzydziestego roku. Siostry nowicjuszki słuchały wykładu o czci świętych i Najświętszej Maryi Pannie. Siostra Katarzyna zapragnęła zobaczyć Matkę Bożą. Kładąc się spać, przedstawiła swe pragnienie świętemu Wincentemu i swemu aniołowi stróżowi w przekonaniu, że Maryja spełni jej życzenie. Jest ciemna noc. Około wpół do dwunastej siostra Katarzyna słyszy głos małego dziecka. Siostro Katarzyno, siostro Katarzyno. Katarzyna widzi dziecko ubrane na biało, o jasnych włosach. Z całej jego postaci wychodzą promienie oświecające wszystko dokoła. Katarzyna słyszy: chodź do kaplicy, Najświętsza Panna czeka na ciebie.
Przecież ktoś mnie usłyszy.
Dziecko odpowiada: nie bój się, jest wpół do dwunastej, wszyscy śpią. Chodź, czekam na ciebie. Siostra Katarzyna ubiera się szybko i idzie za swym małym przewodnikiem. Ku wielkiemu zdziwieniu wszystkie światła po drodze były pozapalane. Zdziwienie jej podwoiło się jeszcze, gdy zobaczyła, jak za dotknięciem palca dziecka otworzyły się drzwi kaplicy, zawsze o tej porze zamknięte na klucz. Kaplica była jasno oświetlona, co, jak powiedziała siostra Katarzyna, przypominało pasterkę. Podeszła do prezbiterium, gdzie uklękła i modliła się. Około północy usłyszała: oto Najświętsza Panna, oto ona. W tej samej chwili siostra Katarzyna słyszy lekki szmer, podobny do szelestu jedwabnej sukni. A po chwili prześliczna pani przyszła, skłaniając głowę przed tabernakulum. Usiadła w fotelu w prezbiterium. Siostra Katarzyna rzuciła się do stóp Najświętszej Panny, kładąc poufale ręce na jej kolanach. Rozmowa ich trwała około dwóch godzin.
Przychodź do stopni tego ołtarza. Tutaj łaski spłyną na każdego, kto o nie prosi z żarliwością i ufnością. Łaski te zostaną rozlane na małych i wielkich. Dziecko moje, lubię udzielać łask, a szczególnie zgromadzeniu, bo bardzo je kocham.
Tutaj przeżyłam najpiękniejsze chwile mego życia. Nie potrafiłabym opisać, czego wówczas doznałam przy spotkaniu z Maryją.
Kilka miesięcy później, dnia dwudziestego siódmego listopada tysiąc osiemset trzydziestego roku, o godzinie wpół do szóstej wieczorem podczas modlitwy, Najświętsza Panna ukazała się ponownie siostrze Katarzynie, klęczącej w kaplicy wśród swoich współsióstr.
W pewnej chwili zobaczyłam Najświętszą Pannę. Jej stopy spoczywały na kuli, której widziałam zaledwie połowę. W rękach wzniesionych na wysokości piersi trzymała złoty glob zakończony małym krzyżykiem. Na palcach jej dłoni zauważyłam pierścienie wysadzane drogimi klejnotami, z których wypływały promienie jedne piękniejsze od drugich.
Kula, którą widzisz, przedstawia cały świat i każdego z osobna. Promienie wytryskające z pierścieni są symbolem łask, jakie udzielam tym, którzy proszą o nie z ufnością. A te pierścienie, które nie wydają promieni, to łaski, o które nikt nie prosi.
W pewnej chwili zobaczyłam, jak wokół Najświętszej Panny utworzył się napis: O Maryjo, bez grzechu poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy. Następnie obraz jakby się odwrócił. Zobaczyłam drugą stronę medalika. Litera M wpisana w podstawę krzyża. Poniżej dwa serca. Jedno otoczone koroną cierniową, drugie przebite mieczem. Wokół dwanaście gwiazd.
Postaraj się o wybicie medalika na ten wzór. Wszyscy, którzy go będą nosić, otrzymają wiele łask. Ci, którzy będą go nosić z ufnością, dla tych łaski będą jeszcze obfitsze.
Oto misja, jaką Bóg powierzył naszemu zgromadzeniu. Ogłosić światu przywilej niepokalanego poczęcia Najświętszej Maryi. Pierwsza strona medalika, tak jak Maryja nam przekazała, z pierścieni wytryskują łaski. Maryja zapewnia, każdy, kto będzie prosił z ufnością, otrzyma je. Wskazuje nam, byśmy przychodzili do stopni ołtarza. Zachęca nas do modlitwy we wspólnocie. Szczególne łaski Maryja obiecała tym, którzy będą modlić się na różańcu i w waszej parafii po pierwszej mszy świętej. Widzimy, że w pierwsza niedziela miesiąca wystawienie Najświętszego Sakramentu, wy już spełniacie te życzenie Maryi. Módlcie się we wspólnocie. Może czasami łatwiej gdzieś pomodlić się wtedy, kiedy mamy nastrój, wieczorem, a może dużo trudniej jest zachęcić współmałżonka, dziecko. Maryja dzisiaj nam przypomina, najwięcej łask otrzymamy modląc się we wspólnocie. A pierwszą taką wspólnotą, małą wspólnotą, jest każda rodzina. Maryja podaje nam prostą modlitwę, która wyryta jest na pierwszej stronie medalika. O Maryjo bez grzechu poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy. Czasami niektórzy dodają i za tymi, którzy się nie uciekają i tak dalej. Maryja jest bardzo prosta w swoim przekazie, za wszystkimi. Wystarczy z ufnością ją o to prosić. Wizja z pierwszego objawienia Maryi z globem. Każdy z nas jest tak cenny, tak drogi w oczach Boga i w oczach naszej Matki. Jak ten złoty glob zakończony krzyżykiem, bo za każdego z nas Pan Jezus już umarł, już dokonało się nasze zbawienie. Ale to od nas zależy, czy wyciągniemy znów ewangelicznie tą rękę po te dary, które Pan Jezus już nam wysłużył na krzyżu. Druga strona medalika, litera M z krzyżem.
To nic innego jak uproszczony sposób przekazania tej wizji z globem. Maryja, tak jak trzymała Jezusa w swoich rękach, jak była z Nim od chwili zwiastowania aż po Golgotę, po krzyż, tak samo chce być blisko nas. Stąd jej prośba, by cudowny medalik nosić na szyi. Ktoś powie w portfelu, w kieszeni. Maryja mówi, że no każdy otrzyma łaski, ale najwięcej ci, którzy z ufnością będą go nosić na szyi. Takie było przesłanie Maryi. Dwa serca, jedno otoczone koroną cierniową, wskazuje na Jezusa, który nieustannie cierpi wtedy, kiedy odchodzimy od Niego, jesteśmy daleko. Podobnie serce Maryi zranione mieczem. Czy może matka bardziej cierpieć niż ta, która patrzy na cierpienie swego dziecka? Tak było z Maryją. Jest, towarzyszy nam i chce za nami nieustannie orędować, wstawiać się i też chce zaprosić dzisiaj do takiego orędowania za naszymi bliskimi każdego z nas. Stąd po mszy świętej będzie można otrzymać, przyjąć taki cudowny medalik. Jeśli ktoś ma, nie musi brać kolejnego. Ale jeśli ktoś nie ma, może wziąć dla siebie, czy dla kogoś, kto może zagubił się, może kogoś tutaj z nami nie ma dzisiaj, może ktoś oddalił się od kościoła. Medalik to nie talizman, który wystarczy wziąć i niech on działa w naszym życiu cuda. Do medalika potrzebna jest nasza modlitwa i zaufanie, że Matka Boża razem z nami chce wypraszać łaski tym, którzy tych łask najbardziej potrzebują. Dwanaście gwiazd to symbol dwunastu pokoleń Izraela, to Stary Testament, ale też symbol dwunastu apostołów. Sama gwiazda w języku biblijnym jest symbolem wielkiej światłości. Tą światłością jest sam Chrystus, który chce oświetlać drogi naszego życia. Dlatego dzisiaj zachęcamy, by przyjąć taki dar cudownego medalika, ale też tam w kruchcie kościoła wyłożyliśmy książki, folderki, można ze sobą zabrać. Przeżywamy czas dziewięcioletniej nowenny. Rozpoczęliśmy ją w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Do dwa tysiące trzydziestego roku chcemy odwiedzić jak najwięcej parafii, by tym darem medalika się dzielić. Jesteście już kolejną właśnie parafią, gdzie możemy ten, ten dar Niepokalanej zostawić. Maryja naprawdę działa i wstawia się za nami. Posłużę się może jednym z takich ostatnich świadectw. Często do naszego domu w Warszawie, domu prowincjalnego, napływają prośby drogą mailową Najczęściej chyba ludzie proszą o zdrowie, uzdrowienie z choroby nowotworowej, ale też wiele osób, głównie matek, prosi o uzdrowienie z nałogu alkoholu czy narkomanii. I właśnie w ostatnim czasie towarzyszymy takim dwom braciom, bliźniakom, którzy już trzeci rok trwają w trzeźwości. Na razie są blisko kościoła. Od dziecka, no, urodzili się w takiej rodzinie, gdzie alkohol zawsze był obecny, więc oni jak sięgają pamięcią, no to oni też próbowali od dziewięciu lat, od siedmiu lat, więc mocno byli pogrążeni. Dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych. W mojej rodzinie cztery lata temu mój szwagier dowiedział się, że ma rozległy nowotwór żołądka, wątroby, przerzuty. Lekarze dawali mu półtora miesiąca życia. We wrześniu minie cztery lata, chociaż rak dalej jest gdzieś tam wewnątrz organizmu, to jednak cieszy się życiem i my jego obecnością. Więc zachęcam, by też z taką wiarą prosić we wszystkich dla nas ważnych sprawach i intencjach. O Maryjo, bez grzechu poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy.